Witam wszystkich. Witamy na kanale Ates na YouTubie. Dzisiaj zastosujemy nasze produkty w preferowanym przez nas pojeździe Nissan Navara 2006 rok. Nasze produkty to 70% produkcja ognia. Samochód przyjechał pusty, jak widać na filmie. Jako nasza firma, dla tego pojazdu preferowane były produkty Black Front Protection, Scope, metalowe stopnie boczne, metalowy tylny zderzak, poprzeczka, 370-litrowy boks dachowy i zestaw karoserii z włókna szklanego, pałąk z tylnym koszem, przednia szyba. Wyroby metalowe produkowane są statyczną farbą proszkową. Produkty są w pełni kompatybilne z pojazdem, ale ponieważ są to stare modele pojazdów, mogą wystąpić problemy w niektórych punktach połączeń. W takich przypadkach nasi technicy próbują metod aplikacji na pojazdach. Bagażnik dachowy 370 litrów, preferowany produkt pierwszej od jakości, który nie wydaje dźwięku. Akcesoria zostały dobrane zgodnie z życzeniami naszych klientów. Ale w naszej firmie posiadamy również inne akcesoria do pojazdu Navara. Chusty pośrednie to modele zamykane, dzięki czemu można je zabezpieczyć przed kradzieżą. Produkt Rollbar z koszem montowany jest na produkcie basenu, czyli na ramie pojazdu. W tym procesie narzędzie musi zostać przebite. Tylny zderzak to produkt LED. Po podłączeniu elektrycznym będzie działać jako podświetlenie. Stopnie boczne montuje się na trzy aparatach po prawej od i trzy po lewej od stronie. Ponownie w tym procesie narzędzie nie musi być wiercone ani spawane. Zestawy karoserii błotnika koła pojazdu są wykonane z włókna szklanego. Te same produkty są dostępne w naszych plastikowych produktach z tworzywa ABS. Front Protection jest produkowany z rurą o średnicy 70. Możesz skontaktować się z nami w celu uzyskania innych szczegółów i próśb. Świadczymy usługi transportowe i montażowe do Twojego kraju za pośrednictwem naszych dealerów. Możesz odwiedzić naszą stronę internetową w www.atesmotors.com, aby przejrzeć pracę naszej od firmy strażackie J na całym świecie. Dziękujemy za wybranie nas.